Dom to moja sprawa, mój garaż to moja sprawa i mój talerz to moja sprawa, a nie Sylwii Spurek, Jakuba Wiecha, Rafała Trzaskowskiego czy jakiegoś innego zaczadzonego ideologa lewicowego albo totalitarysty, który rości sobie prawo do decydowania, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy jeździli do pracy, gdzie będziemy mieszkali i gdzie będziemy latali na wakacje. To jest nasza i tylko nasza sprawa, a nie ich. 80% Polaków nie chce likwidacji gotówki. Oni i tak idą wbrew naszej woli w kierunku likwidacji gotówki. Musimy coś z tym zrobić, musimy z tym skończyć. To my jesteśmy panami swojego własnego życia. To my jesteśmy kowalami swojego własnego losu. To jest nasze życie, mamy tylko jedno życie i chcemy je przeżyć tak, jak nam się podoba, a nie tak, jak im się podoba. Ta przyszłość zakłada, że my będziemy ich niewolnikami. Mamy jeść świerszcze, bo mamy nie mieć dostępu do polskiej pszenicy. Ja chcę jeść chleb z polskiej pszenicy, z mąki z polskiej pszenicy, a nie ze świerszczy z Wietnamu. Zwyczajni ludzie mają jeść świerszcze, chrząszcze czy jakieś inne robactwo. Mamy pozbyć się swoich samochodów, przesiąść się na rowery albo na PKS-y kursujące 4 razy na dobę. Mamy płacić fortunę za modernizację swoich własnych mieszkań. Mamy stracić swój poziom życia, mamy podnieść koszty swojego życia tylko dlatego, że oni tak chcą. Te niedogodności, te cierpienia nie są przypisane wszystkim. One są tylko i wyłącznie dla nas.
Serce pęka człowieku. Jak się patrzy na to, co się dzieje z tym krajem, na tą żółć wylewającą się z każdej strony, na tych ludzi, którzy skaczą sobie do gardeł, a których dziadkowie ramię w ramię, wspólnie, nawet jak się nie znali, stawali do walki za ten kraj, za te wartości, za te barwy, przelewali krew. Nawet wtedy, kiedy nie mieli żadnych szans, ale charakternie trzymali się swojego wyboru. Powinniśmy wszyscy grać do jednej bramki, bo jesteśmy jednym narodem, mamy wspólne korzenie. Na tym terenie zapisały się karty historii. Oczywiście ta historia często była dla nas bardziej bolesna niż radosna. Najpierw 123 lata niewoli, zabory. Potem nie mogło być normalnie, druga światowa. Potem też nie mogło być normalnie, komuna. Twoi rodzice dopiero chwilę temu dostali szansę na to, żeby normalnie w tym kraju funkcjonować. 30 lat temu były kraje na świecie, wyobraź sobie, w których jak ktoś czegoś potrzebował, to szedł do sklepu, kupował to i wracał do domu. A w tym samym czasie twój ojciec szedł głodny do pracy w dziurawych skarpetkach. I się zastanawiał, czy jego dziecko będzie miało kiedyś szansę, żeby normalnie tutaj żyć.
Under pressure, she got me under pressure. She likes the ideas here. She don't like love, no. She's fine at the USA, born in the USA, born in the USA, Born in the USA. Got a little hometown jack. So they put a rifle in my head. Sent me off to a foreign land to go and kill a yellow man.
Vote. If we win this election, which we will, I really believe we will, we will make America wealthy again. We will make America strong again. We will make America safe again. And we will make America great again. God bless you, everybody. Go out and vote.
Zapomnijcie! Ukochana ojczyzna musi istnieć wolna, wspaniała.